A teraz spakuję paczkę dla widza Jasia. Jasiu zamówił lampkę Shibę. Oj, będzie mu mocno świeciła. Oraz głośnik SmileSlow Team. Następnie czapkę z daszkiem pomarańczową. I nawet zamówił puzzle Smilandia. Zamówił również nową grę Rzuć i Złap. Czy dasz radę złapać? I wlatują też nowe koszulki SmileSlow, nowa koszulka Patty X Team i nowa minka uśmiechnięta. I podkładka pod mysz Smilandia. Oraz nowa, duża poduszka Shiby z kością. Jasiu, jak ja mam teraz to spakować? Taką dużą paczkę zamówiłeś? Wpadaj już teraz na mój sklep smileslow.pl, a spakuję twoją paczkę na Dzień Dziecka. Zgadnij, jaki to brainrot po miejscu, w którym go nie ma, zniknął. Ale kto tutaj stał wcześniej? No zgadnij, napisz w komentarzu, bo ja nie wiem, a ty, Lumi, wiesz? Co tam stało?
Ja też nie mam pojęcia, kto tam był, co to był za brainrot.
Shiba! A ty wiesz? Ty też nie wiesz? O, my nie wiemy. A czy wy wiecie? Piszcie komentarze. Musimy zgadnąć każdego brainrota, tylko że on zniknął. Został zapomniany i musimy go odgadnąć. Wtedy jak odgadniemy, to zdjęcie się pojawi i na razie mamy pierwszy poziom. Później będą kolejne poziomy. Oglądajcie do samego końca. No to zgadujemy. Zgadujemy, zgadujemy. Co tu stało? Co tu stało?
Co tu jest?
Małe kaktusy. Pustynia.
I takie balony.
Myśl. Dawaj, Lumi, myśl, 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 myśl. Shiba, dawaj. No, musimy coś powiedzieć.
Takimi, ja wiem, był chyba taki kaktus na pustyni. I to był taki słonik.
Kaktus, okej. Dobra, już coś mamy. Słoń w kaktusie, okej. Tutaj na pewno coś stało na środku, tylko jak się nazywało? Jak się nazywało, jak się nazywało?
I miał chyba jakieś klapki na sobie, takie sandałki, pamiętasz?
Tak, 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 dobrze mówisz, dobrze mówisz, przypomina mi się to. Tylko jak się nazywał, bo musimy powiedzieć jego całe imię. Zostaw łapkę w górę, o ja to powiem, czekaj. Zostaw łapkę w górę. <laughs> Bo to jest mikrofon, do którego będziemy mówić te nazwy postaci. Kliknijcie łapeczkę. Halo, zostaw łapeczkę, mówię do ciebie, słyszysz? Halo, do ciebie mówię, tak, do ciebie.
Słyszycie, ej, wy.
Zostawcie łapeczkę i subika, bo inaczej się wkurzę. Dobra, no to o, Shiba też mówi. Zostaw łapkę. <laughs> Dobra, okej, zgadujemy. Ja strzelam, że to będzie Liri, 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 jak to było? Weź, powiedz.
To jak to było? Lira, lira, la, rila?
Liri, liri, larira, liri, larira.
Jakoś tak.
Uwaga, odkładam.
Lirili.
3, 2, 1. Liriri.
Liri, li, la, rila.
Rili, liri, riri, larira.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Jest, tak! Zgadliśmy! O, gada, gada, tak to był on, zgadliśmy go i postać się pojawiła i się otworzyło, otwiera się, wow. I przechodzimy do kolejnego poziomu, to będzie coraz to trudniejszy poziom, poziom drugi. I teraz mamy, co to będzie? Oglądajcie samego końca, ale czekajcie, bo pierwsze wpadajcie na mój sklep, z okazji Dzień Dziecka jest i wielkie promocje czekają na was do 1 czerwca. Z tej okazji wszystkie moje rzeczy i te nowe są w promocji, nawet poduszka Shiby. Zobaczcie, jest nowość, dodaliśmy to dosłownie wczoraj. Shiba, ja coś ci pokażę. Chodź tutaj, patrz, patrz na mnie. Patrz tutaj, patrz, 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 patrz. To jest poduszka, zobacz, poduszka Shiby z kością.
Nowa poduszka wleciała na sklep, wpadajcie, sprawdzajcie. O, Shibie się podoba, serduszko odpalił aż. Patrzcie, taka fajna poduszka jest naprawdę duża i bardzo miękka. Duża, miękka, fajna. Wpadajcie, link w opisie smileslow.pl. Te rzeczy są na promocji z okazji Dnia Dziecka. I tak samo moja koszulka, minka uśmiechnięta, którą też mam tutaj w prawdziwym życiu. Możecie też mieć tak samo Patix Team, różowa koszulka. Wpadajcie, link w opisie, czekam na was. Zapraszam. I te rzeczy, i nawet są nowe breloki, nawet gra. Ej, czekaj, pokażę wam jeszcze gra. Jest nowa gra Rzuć i Złap, ej, którą też tutaj mam. Szybko wam pokażę. Patrzcie, co tutaj jest, to jest nowość. Patrz, co ja tutaj mam. Mam piłeczkę, która dookoła ma takie przylepki, widzicie? Jest taka kolorowa, tutaj żółta, tu zielona, troszeczkę, czekaj, uwaga, kamera, pokaż. Uwaga, kamera. O, zapała, widzicie? I teraz mamy taką tarczę. Musimy ją założyć na rękę. Uwaga, muszę rzucić i złapać. Tylko nie wiem, czy dam radę. Jestem ciekawy, czy wy byście dali. Uwaga, założyłem teraz sobie, patrzcie. Teraz rzucam to i łapię. Uwaga, bo to jest ta gra. Rzuć i złap. I... Jest! Złapałem! <laughs> Haha, złapałem, patrzcie, elegancko, bo to się przykleja. Teraz rzucam, uwaga. Jest! Jest, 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 mam, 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 mam. Widzicie? Także wpadajcie, sprawdzajcie link w opisie i to się klei dosłownie, że zobaczcie, nie spadnie. O, elegancko. Mogę tym trząsnąć i to nie spadnie. I możecie rzucać z daleka sobie. Wpadajcie, link w opisie, to jest nowa gra, fajna i zobaczymy, czy dacie radę to złapać. A my idziemy dalej. Idziemy do poziomu drugiego!
Lecimy!
Poziom drugi, co tutaj mamy? Jest woda, są jakieś bąbelki, jest to jakieś morze?
Jakieś wodorosty?
Morze to chyba, prawdopodobnie.
Albo ocean, jakaś głęboka woda.
Ocean, dobra, co tu mogłoby być? Coś co pływa.
No w wodzie są rybki, ale czy był taki brainrot? Rybka w wodzie?
Lumi, zgaduj, może ty zgadniesz.
Chyba nie.
Proszę, zgadnij, zgadnij to! Dasz radę. Lumi, Lumi.
Dobra, w wodzie są różne zwierzaczki i na przykład są też ośmiorniczki. O, ośmiorniczki, a chyba była taka ośmiorniczka.
No właśnie, co to może być? Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Ja pamiętam, ona była taka mała i słodka i ona jakoś się nazywała Octopusini coś tam nini.
To zgaduj, to weź, to mów, to mów, dasz radę, dasz radę.
Dobra.
Lumi, Lumi, dasz radę.
Mówię, to było Blueberrini Octopusini.
Uwaga, patrzymy.
Blueberrini, Octopusini.
Jest!
Się!
Woohoo!
To ona!
Blueberrini, kaktusy pisini. Jest, patrzcie, mamy i się odblokuje kolejne przejście dalej. Wow. Wtedy, kiedy dobrze powiemy, to przejście się odblokuje i musimy dojść do samego końca. A jest tylko poziom trzeci. Wow, to ja chyba wiem, to ja zgadnę. To ja zgadnę i patrzcie, musimy tam przejść do samego końca, a to się ciągnie troszeczkę tam aż do samego, patrzcie. I na końcu będzie nam na nas coś czekało. Musimy to przejść wszystko. A wy razem z nami spróbujcie zgadnąć. No, będzie ciężko. Poziom trzeci. Jest woda, jest plaża. No to to jest łatwe. Tralero tralala. Uwaga, teraz powiem.
Dawaj, dawaj.
Tralalero tralala. Tralalero tralala.
Trallallero trallallà.
Jest, zgadłem!
Jest, dobrze!
<laughs> Wiedziałem, bo ja znam.
To on!
I przejście się otwiera. Uhu. Dobra, to ja wiedziałem po prostu. I tutaj rekin to był. Dobra, idziemy dalej. Poziom czwarty. Uuu, co to będzie?
Uuu!
Toaleta.
I znowu pustynia.
Kaktusy. Okej, pustynia, jakieś ślady, toaleta.
Czyli znowu jakiś kaktus, jakiś brainrot kaktus.
O, Shiba jest wkurzony, Shiba jest wkurzony, patrzcie. U, ale warczy Shiba, normalnie wkurzony, gryzie, gryzie kaktusa. Czemu Shiba zostaw tego kaktusa?
Bo się pakujesz.
<laughs> Shiba gryzie, co robi? Ej, o, jak podskoczył. Shiba, ale wkurzony, patrz jak jest... <laughs> Pies się wkurzył na kaktusa, XD. Dobra,
Ja chyba wiem, kto to był. To chyba był brat Liri Lila Rila, to ja powiem.
to zgaduj. To zgaduj. Dobra, dawaj, no, uwaga.
Dobra, uwaga, uwaga, to będzie kakto hipopotamo!
Uwaga, patrzymy. I czy to będzie dobrze?
Il cacto ippopotamo.
Jest! Dobrze! Dobrze, Lumi!
Jest!
Jest! Odblokowało się.
Udało się, jest hipopotam!
I przejście się otwiera znowu kolejne. Wow. Idziemy dalej.
Dobra, idziemy.
Poziom piąty. Co?
Co to jest?
Ej, dobra, to jest tak czarne jak moja koszulka, patrzcie. Koszulka SmileSlow Team! Wpadajcie, zapraszam! Takie eleganckie. Oj, o, nie spadło. Patrzcie, SmileSlow Team, koszulka, która czeka na was. Z takim dużym logiem SmileSlow Team. I ona właśnie jest takiego koloru czarnego jak ta grafika. Tylko pytanie, co tu jest? Przecież nic nie widać. Jest ciemno.
Tak pusto, nic tutaj nie ma.
Chyba że jest tutaj jakaś podłoga, tylko co na tej podłodze może być?
Ktoś na niej stał na pewno.
Lumi, spróbuj to zgadnąć, spróbuj to zgadnąć. Ja tu położę poduszeczkę elegancko. Czekaj, Shiba, stój tu. Shiba, Shiba.
Mi się wydaje, że to był najtrudniejszy brainrot, że to była mega długa nazwa.
Okej, no ja nie wiem, nie wiem, Lumi, ty musisz to, ja nie wiem, ja nie wiem.
Dobra, dobra, a jak nie zgadnę, to coś się stanie? To coś się wydarzy?
No, jak nie zgadniesz, to możesz paść, albo po prostu...
O nie, o nie.
Nie możemy wypaść, patrzcie, to jest bardzo wysoko, jesteśmy bardzo, bardzo wysoko. Jak spadniemy na dół, to po prostu, no to giniemy. <laughs> Będzie po nas. Shiba, uważaj! <laughs> Shiba, ostrożnie, bo <laughs> się jeszcze poślizgniesz. Dobra, dawaj, Lumi, zgadujesz. Lumi, Lumi, Lumi!
Dobra, ale to będzie mega długie. Uwaga, uwaga. To jest Gara, mara, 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 maram, dan mun, dun, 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 dung, tak, tung, tung, perkun, tung.
Lumi! Co? Pff, to nie jest to!
Naprawdę!
To nie jest to!
To jest gara, mara, mara, maram.
To powiedz jeszcze raz. Jeszcze raz, uwaga. No, dawaj.
To jest mega trudne. Garam, maram, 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 dan mun, dung, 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 tak, tung, tung, perkun, tung.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung.
Co jest? Ej, co? Co? Jak zgadłaś? Co jest? Jak to otworzyć? Co? <laughs> Jak? Ej, skąd ty to wiedziałaś? Ja nie wiedziałem, baba.
Ja ci mówiłam, ja jestem mistrzynią brainrotów, ja wszystkie znam.
Co jest? Zgadła to serio? Jak to możliwe? Przecież ja bym tego nigdy nie zgadnął. Lol, ej, patrzcie, to były te, faktycznie tam jest ciemno. To jest jakaś solniczka i pieprz XD. Dobra, jedziemy dalej.
Tak, i tak się nazywają dziwnie.
Poziom szósty. O, coś odblokowaliśmy! Jest, mamy odblokowane! Możemy sobie wziąć zbrójkę i mieczyk.
Wow, ej, ubrałem, patrzcie.
Wow!
Ulala, wezmę sobie.
Ale masz wdzianko, jak ta szmaragda.
Ładia, ładia. I teraz możemy mieć tutaj różne itemy. Z tej okazji, że przeszliśmy do kolejnych poziomów, mamy nagrodę. Wow, możemy sobie kopać.
Ej, jabłko nawet emeraldowe.
Ale super, co, nawet jabłko? Ej, faktycznie.
No.
Zielone jabłko z emeralda, ale jazda. Fajne, o Shiba jak serduszka założył. Dobra, okej, weźmiemy sobie to w nagrodę dostaliśmy, jak przechodzimy, dobrze zgadujemy, to dostajemy nagrody. Dobra, idziemy dalej. Poziom szósty. Tutaj mamy las, mamy zielono. Okej, tu będzie mega ciężkie.
Uuu, taka dżungla.
Ale ja chyba to znam, W dżungli żyją orangutany, to ja wiem, no to uwaga, uwaga.
Uuu, dobrze.
Ja to będę wiedział. Uwaga, patrz i teraz mówię. Orangutini Assassini! Orangutini Assassini!
Orangutini ananasini.
Yes! Orangutini Assassini! Woohoo!
To!
I otwiera się. Jest, otwiera się i zgadliśmy tą postać. Dobra, idziemy dalej. Poziom siódmy. <gasps> Jo, tu nic nie ma, pustynia.
Ej.
Nie, coś tam jest.
Tu...
Ej, tam ktoś tam stoi. Jo, kto tam stoi?
Ej, ten mały człowieczek, widzisz go?
Ej, ciekawe, kto tam stoi. Jo, no faktycznie tam jest. Dobra, ej, na środku nic nie ma, pustynia. Nie wiem, teraz ty zgadujesz, Lumi. Dawaj.
Ej, nie, to było łatwe, to był taki ptaszek na pustyni. To jest mega łatwe akurat.
Dawaj. No, lecisz.
Uwaga, to będzie Fruli Frula!
Frulli frulla.
Jest, dobrze!
Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Woohoo! Fruli frula.
Ej, ja nigdy nie widziałam, że tutaj ktoś stoi na tym obrazku.
I odblokowuje się.
Pierwszy raz to widzę.
Dobra, idziemy dalej. Okej, zgadliśmy. Fruli, a wy razem z nami, widzowie, zgadujcie. Piszcie komentarze, będę je czytał. Będę czytał komentarze, patrzcie, jak to się otwiera w ogóle, bo dlatego, że ściana się otwiera, jak ona się trzęsie, jakby miała zaraz spaść. Tutaj mamy teraz poziom ósmy. I mamy znowu wodę. Okej, jest piasek, są palmy.
I palemki, taki chill.
I tutaj Tralero Trala na pewno nie będzie, dlatego że Tralero Trala był, więc tu może coś być innego. Nie wiem co właśnie.
A pamiętasz taką słodką kapibarę na plaży? To nie będzie ona?
Kapibara? Nie wiem.
Tak, taka kapibara na plaży. To może ja powiem.
No to dobra, a ja powiem drugie, jak nie zgadniesz, to ja powiem co innego. No dawaj, no.
Dobra, to ja powiem Burbaloli rurarari rolali.
No mów. Co? Burbalonia? Mówiłaś, że kapibara. A to kapibara jest...
No tak, no, bo ona tak się nazywa.
Kapibaroni borroni. Nie, też nie. To ty musisz dać...
Dobra, to było inaczej. Burbaloni luli loli! Tak ona
A,
Burr baloni lulolli.
była!
faktycznie, Burmaloni Luloni! Faktycznie, ona tak się nazywała, myślałem, że to Kapibari Roni. I otwiera się przejście dalej. Dobra, i mamy.
Ej, robi się coraz trudniej, co?
No, robi się trudniej. I teraz poziom dziewiąty. I co tu jest? Co tu jest? Znowu las. Las dookoła, nic nie ma.
Ale mroczny las.
Wielkie korzenie. I duże korzenie. Tylko co tutaj by mogło być? Masz pomysł? Co to by mogło być?
Jakiś stwór z lasu. Co to mogło tutaj być?
Może trick-track? Trick-track.
Ej, był taki ktoś, masz rację.
Czekaj, powiem. Uwaga, uwaga.
Ej, to może być on.
Trick-track.
Chyba źle. Nie, nie pojawia się.
A tam coś jeszcze chyba było. To chyba nie cała.
Triki, tiki, piki, ruku, baka, <laughs> Triki, czekaj, triki, traki, sraki, dulaki.
Mówisz?
Nic nie działa. <laughs>
To jest źle na pewno.
Dobra, to ty mówisz, Lumi.
Co ty mówisz?
Dobra.
Dobra, to będzie...
Albo Shiba, albo czekaj, Shiba niech powie. Shiba mów. <laughs> O, Shiba płacze. Shiba, nie płacz. Shiba, nie płacz, Shiba. Patrz, jaki smutny. Shiba, spójrz na mnie. Shiba, spójrz się, patrz, co tutaj mam. Podusieczka, widzisz, jaka fajna Shiba, poduszka twoja, poduszka, zobacz, zobacz. O, już się cieszy.
O, od razu było lepiej.
<laughs> Już się cieszy. Tak, fajna poduszeczka, on się cieszy zawsze na poduszkę. A wy też możecie mieć taką poduszkę, pamiętajcie, smileslow.pl, fajna, z okazji Dnia Dziecka jest na promocji. I ona jest duża, zobaczcie, ona jest duża, gdzie Shiba leży sobie na kości. I ona jest bardzo miękka, dookoła jest taki fajny materiał, więc spadajcie. Dobra, ale teraz zgadujemy. Shiba, teraz ty zgadujesz. Uwaga, Shiba mówi teraz. Shiba, mów do mikrofonu.
Chyba, dawaj.
Dobra. On szczeka, tylko ej, to po psiemu to nie, po psiemu to nie da rady.
Nie rozumieją.
Nie, no nie, no głosu psa nikt nie zrozumie w ogóle.
A Shiba na pewno dobrze mówi, tylko nie rozumieją.
<laughs> Nie no, źle. O, Shiba się wkurza. O, Shiba gryzie to. Shiba się wkurza. Shiba, wszystko w porządku. <laughs> Shiba wkurzony, patrz, jak się zdenerwował. Ej, bo nikt go nie rozumie, patrz, jak gryzie.
Shiba gryzie.
Spokojnie, spokojnie, nie gryź tej ściany, to jest ściana, Shiba, spokojnie. Jakie ma zęby, patrzcie. Jakie zębisko. Oby to normalnie pogryzł. Dobra, okej, teraz moja kolej. Ale nie, ja nie wiem, czekaj, jak to było? Trick, track, bara, może... A, dobra.
Barabum! To było tak, dawaj!
Trick, track, bara, boom.
Trick track barabum.
Jest! Trick, track, bara, boom. To był to. I idziemy. Uwaga, dalej. Poziom 9. Trick, track, bara, boom. Halo? O, jest, otwiera się. Uwaga, leci ściana do góry.
Wow.
I poziom 10. Co jest? Taka wielka arena. To jest chyba jakaś arena z tego, z takiego kraju, ja znam go, ale już nie pamiętam jakiego.
To wygląda jak koloseum.
Koloseum, no, no, no. Dobra, ale czekaj, tutaj jakaś postać była, tylko pytanie jaka? Myślcie, myślcie, piszcie komentarze, widzowie, z nami. I o, kto napisze wszystkie poziomy, ten wygrywa. Piszcie komentarze, przypnę wam serduszko. Dobra, no to teraz tutaj co może być tutaj?
Jakiś taki ptaszek. Taki ptaszek był.
Bry, bri. Bry, bri, coś mi się kojarzy z ptaszkiem, który miał bry, bri, brakitus.
Bri, bri, bra, bru, bru, bra.
Bri, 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 brakus. Bri, bri, brakus. Nie, źle. To ty musisz, ja nie wiem, to powiedz ty.
Bri, bri, bum, bim, bam, bum.
Bru, bri, bri, bam, bom, bim? Nie, chyba nie.
Też nie! O, dobra, jeszcze raz.
Nie. Bri, bri.
Bri, bri, bikus, dikus, bombikus.
<laughs> Jak zgadłaś, serio?
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de.
Nie, no naprawdę to jest ptak w zbroi, gdzie ma jeszcze jakieś truskawki albo maliny. No nie, no. XD. Ptak normalnie w hełmie.
On jest wojownikiem.
Jo, ptak jest wojownikiem w Koloseum. No i otwiera się poziom 10, przechodzimy dalej. Jo, poziom 11, coraz to ciężej, mamy domki, gdzie jest szaro, buro, czarno. I wow, auto wygraliśmy, auto mamy!
Co jest?
Let's go! Normalnie mamy auto, patrzcie, możemy autem przyjechać się. Dawaj, wskakuj do środka. Ja cię kręcę, patrz, ruszamy.
Ale furę mamy!
Uważaj! O nie, wyskakuj! O nie! O nie, fura! O, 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 o.
O, prawie spadła!
O nie, prawie spada na dół.
Spadło?
Jo, fura prawie. Czekaj, spróbuję jakoś
Cofaj!
O nie, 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 nie!
Cofaj! Już teraz jej nie wyciągniemy! Co ty zrobiłeś?
Fura nam... Jo, cię kręcę, ona nam zawisła.
Shiba, wychodź!
Shiba, wychodź, jo, zawisła nam u góry. Ale prawie zaraz spadnie, dobra, ostrożnie, lepiej nie, teraz zostawmy ją. O, jo cię kręcę, zawisła.
Ej, zrzuciłeś nasze auto prawie.
O nie, dobra, to później uratujemy. Poziom 11, co tutaj może być? To jest pytanie.
Tak mrocznie i taka mgła. Mi się to kojarzy z kimś.
Dobra, ja już wiem, ja już wiem. Ta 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 sahur! I?
Ta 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 ta.
Jest, tak! <laughs> Jest!
Sahur.
Zgadłem! Ta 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 sahur! Tak właśnie tutaj to jest ten dźwięk, teraz to leci. I poziom 11 się otwiera. Idziemy do drugiego. Poziom 12. Ulala, co tu będzie?
Uuu, ale noc.
Ulala, co tu może być?
Tutaj mi się kojarzy z jakimś detektywem albo z jakimś przestępcą.
No, może tu być jakiś detektyw? Tylko pytanie, jaki?
Mhm.
Jest jakiś samochód tutaj w tle. Tutaj mamy jakieś mgła, tak szaro. No ja myślę, że coś tutaj może stać.
Jakiś bandito chyba, jakiś bandito to był.
Okej, dobra, no to w takim razie bandito, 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 boborito, bandito? Może
Tak, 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 dobrze.
Boborito, bandito.
Oj, oj, oj.
Jest! Dobrze, to był Boborito Bambito!
Bobrito Bandito?
Haha! I jaką ma wielką spluwę. I poziom 12 daliśmy radę. Uwaga, otwiera się. Jo, i przechodzimy dalej. Poziom 13. Uuu, to będzie mega ciężkie. Co tu będzie w poziomie 13? Oto jest pytanie. I to daje pytań.
Ej, tu są tylko światełka.
Tak, i to pytanie leci do was. Zgadujcie w komentarzach, co tu może być. Kto zgadnie, ten wygrywa. Piszcie komentarze, dużo komentarzy. Wpadajcie na mój sklep po fajne poduszki, które czekają na was. Poduszka Shiba bardzo miękka i duża, możecie się położyć na nią. Fajna czeka, link w opisie i nie nowe rzeczy, nawet na przykład możecie mieć tą koszulkę, którą ja mam też na postaci. Wpadajcie, sprawdzajcie, ja wam pokażę, uwaga, tą koszulkę też mam na postaci i w prawdziwym życiu. O, patrz, uśmiechnięta. Wpadajcie, żeby być uśmiechnięci, a kolejne poziomy przejdziemy w następnym filmie. Kolejne poziomy, które nas czekają i ich czeka jeszcze dużo, żeby przejść do samego końca. Jak chcecie wiedzieć, co będzie jutro, to subskrybujcie i bądźcie jutro, bo jeszcze tych poziomów nam zostało. Patrzcie, ich jest jeszcze sporo. Musimy tam dojść do samego końca Oglądajcie, bądźcie jutro. A teraz spakuję paczkę dla widza Jasia. Jasiu zamówił lampkę Shibę. Oj, będzie mu mocno świeciła. Oraz głośnik SmileSlow Team. Następnie czapkę z daszkiem pomarańczową. I nawet zamówił puzzle Smilandia. Zamówił również nową grę Rzuć i Złap. Czy dasz radę złapać? I wlatują też nowe koszulki SmileSlow, nowa koszulka Patty X Team i nowa minka uśmiechnięta. I podkładka pod mysz Smilandia. Oraz nowa, duża poduszka Shiby z kością. Jasiu, jak ja mam teraz to spakować? Taką dużą paczkę zamówiłeś? Wpadaj już teraz na mój sklep smileslow.pl, a spakuję twoją paczkę na Dzień Dziecka.